Witam serdecznie ze słonecznej Florydy, Jaśmin z tej strony, a dzisiaj odcinek specjalny, czyli Kryminalnie od Kuchni. 10 tysięcy subskrybentów, magiczna liczba. Nie spodziewałam się, że ten kanał tak szybko osiągnie tak dużą ilość widzów, że będziecie chcieć tu wracać, że tak dużo z Was będzie oglądać te filmy. Bardzo Wam za to dziękuję, to jest bardzo inspirujące, bardzo motywujące, aż chce się wrzucić coś więcej na ten kanał i naprawdę, naprawdę to jest bardzo dla mnie przyjemne, bardzo, bardzo takie cieplutko mi się na sercu robi, jak o tym pomyślę. I chciałam właśnie te 10 tysięcy subskrybentów, ten kamień milowy YouTube'a podobno w jakimś tam stopniu uświęcić. I pomyślałam sobie, jaką że to mogę niespodziankę Wam przygotować, żeby sprawić Wam radość i żeby w miarę szybko jakoś to mogło na kanale powstać. Wielu YouTuberów przyjmuje taki standard, że przy właśnie takim świętowaniu robi się jakieś Q&A, jakieś odpowiedzi na pytania, jakieś czaty, coś takiego i tak dalej, i tak dalej, ale to czasami jest takie mało merytoryczne, prawda? Te pytania się czasami powtarzają i tak dalej, i tak dalej. Mi live'y to tak średnio wychodzą, bo ja się tak miotam, prawda, jak dzika owca po polach, tu mi coś nie działa, tam mi coś nie działa, więc pomyślałam sobie, dobra, to spróbuję tak na takim sposobie a la szpieg z krainy deszczowców, czyli po prostu zbiorę sobie pytania, które żeście mi tam gdzieś kiedyś zadawali w międzyczasie i na najpopularniejsze jakoś tam odpowiem. Taki miałam plan. Dobry plan. Z tym, że najczęściej zadawane pytanie brzmi, kiedy będą nowe kryminalnie. To oczywiście także jest motywujące i także mnie bardzo cieszy, to znaczy, że ktoś mnie chce oglądać, abstrahując od faktu, że zazwyczaj odpowiedź brzmi nie wiem. I tak się podrapałam w główkę, coś tam pokombinowałam i myślę sobie, dobra, to może zaproponuję Wam taki specjal, taki odcinek specjalny, w którym pokażę Wam, jak te kryminalnie od kuchni powstają. Tak dokładnie po kolei, jak wygląda research, skąd się to bierze, dlaczego takie, a nie inne sprawy są tam omawiane. I te wszystkie inne takie technikalia, być może Was to zainteresuje. Jak nie, to nie, to proszę się nie obawiać, będzie cały tydzień prawie odcinków specjalnych, więc proszę się nie denerwować. Naprawdę myślę, że sporo jeszcze innych ciekawych rzeczy na tym kanale właśnie, nie tylko w ramach tych 10 tysięcy subskrybentów, ale także nadchodzących różnych planów znajdziecie. Więc dobra, zacznijmy więc od samego początku pod tytułem dlaczego takie, a nie inne sprawy wchodzą na kanał, bo to też się bardzo często pojawia w dyskusjach, padają takie pytania, ja zaproponowałem, a to nie weszło, a jeśli dzisiaj zaproponowała i to weszło, czy to jest jakaś niesprawiedliwość losowa, czy po prostu nielosowa i tak dalej, i tak dalej. Już Wam mówię. Ponieważ były takie ankiety różne i na misiach kolorowych i wszędzie indziej i tutaj na YouTubie pytałam się, co Was interesuje. Kiedyś prowadziłam różnego rodzaju zapytania, ale powiem Wam jedną rzecz zupełnie szczerze. Żeby zająć się jakąś sprawą kryminalną z takim zaangażowaniem, żeby tam chodzić, szukać jakichś rzeczy, wygrzebywać i tak dalej, i tak dalej, to ja muszę mieć coś, co nazywam haczykiem albo zaklikiem. Ja wiem, że to tak brzmi jak prawie że jak terminologia jakaś stosowana, ale to już tłumaczę, o co chodzi. Są takie sprawy, niektóre są bardzo znane, niektóre są mniej sprawy, które po prostu muszą mnie chwycić za gardło i powiedzieć mi zrób mnie.
Że po prostu sprawdź dokładnie, że muszę się tą sprawą zafascynować. Czasami się ta fascynuję takimi sprawami po latach dopiero, chociaż gdzieś tam coś słyszałam. Czasami w ogóle do mnie nie dochodzi, jakoś nie czuję potrzeby zgłębiania tajników tej konkretnej kwestii. Czasami jest to kwestia taka, że na przykład dopiero coś o czymś usłyszę i nie pójdę spać, bo po prostu muszę koniecznie przeczytać więcej, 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 bo nie mogę się oderwać, żeby po prostu jak najwięcej szczegółów poznajdować. I skąd takie zahaczki się biorą? Czasami są to jakieś sprawy, które gdzieś przeczytam w internetach, jak oczywiste. Czytam na jakichś forach, czy coś tam, czy coś tam. Czasami pojawiają się w komentarzach, gdzieś tam na YouTubie sami mi proponujecie, wysyłacie mi też maile, prywatne wiadomości, pojawiają się sprawy na misiach kolorowych, pojawiają, czasami no, czytam jakieś tam zestawienia takich najbardziej szokujące sprawy tam XX wieku albo najbardziej szokujące sprawy w ostatnich 5 latach i coś mnie tam zaintryguje. Jakieś tam różnego rodzaju kryminalne dokumenty, które można na YouTubie znaleźć, na wszystkich innych mediach. I tak dalej, i tak dalej. Czyli po prostu tego jest sporo. Nawet są oczywiście jakieś pisma, prawda, które poruszają tak zwaną tematykę true crime, czyli prawdziwej zbrodni. To tam też, nawet to nie musi być jakiś główny artykuł okładkowy, to może być gdzieś tam jakaś taka malutka wzmianka i to mnie skłoni do tego, żeby poczytać. Jak przeczytałam po raz pierwszy o tych dwóch dziewczynach w Panamie, które zaginęły, to tak się wciągnęłam, że po prostu naprawdę nie byłam w stanie usnąć, dopóki nie przeczytałam wszystkiego. Była sprawa na przykład jeziora Bodom, które wy to zaproponowaliście w którymś tam czy komentarzu, czy gdzieś tam na ankiecie, że była rozmowa taka, że ktoś tam właśnie wspomniał o jeziorze Bodom i ja byłam taka, coś tam kiedyś słyszałam. Coś czytałam i później jak się wkręciłam w to, to po prostu zostawiłam wszystkie inne kryminalne, chociaż miałam coś tam zaplanowane, bo musiałam to zrobić, bo to było konkretnie to, co wiedziałam, że tak mi przykuło uwagę, że muszę, koniecznie muszę. A z drugiej strony są sprawy, które proponujecie mi co jakiś czas, podsyłacie, mówicie, kiedy będzie Madeleine McCann, albo kiedy będzie Iwona Wieczorek. I to nie o to chodzi, że ja te sprawy nie uważam za ważne, albo na przykład kompletnie ignoruję to, co piszecie. Tylko kwestia jest taka, że one do mnie jeszcze nie dotarły na tyle mocno, na tyle mocno się w nie nie zagłębiałam, nie chciałam zagłębić, po prostu jakoś instynkt mi podpowiada, albo po prostu, nie wiem, moje jakieś czarne pazury umysłowe jeszcze się w to nie wszczepiły, że po prostu zmuszanie się do wgłębiania się w taki research, w taką sprawę, która mnie tak specjalnie nie ciągnie gdzieś tam, sprawi, że po prostu, no, być może nie będzie tak dobrze przedstawiona, jak taka, którą robię naprawdę z potrzeby tam serca, że to muszę Wam powiedzieć. Nie wiem, czy to, co ja mówię, jest jasne, jak nie jest jasne, dajcie znać w komentarzach, to jeszcze tak konkretniej wytłumaczę. Dobra, no ale załóżmy, że jest taka sprawa. Ja Wam zrobiłam taki materiał Jak będę mówić, coś tam coś będzie pojawiało, czyli po prostu materiał na podstawie jednego z kryminalnych, który ostatnio robiłam, czyli rodziny Shafia, honoru rodziny Shafia, zabójstwa honorowego, więc tak, żeby można było prześledzić tak krok po kroku mniej więcej jak to wygląda. Więc na samym początku, no to jest, jak mówię, to jest ta zahaczka, to jest ta informacja, to jest coś tam, to po prostu gdzieś tam do mnie dotarło, muszę to opowiedzieć. Dobra. No to na początku trzeba zrobić research. Ten research, ile trwa research? Czasami kilka dni, czasami kilka godzin, czasami kilka dni, a czasami kilka tygodni. Wszystko zależy od stopnia skomplikowania sprawy. Wiadomo, że jeżeli mówimy o sprawie, która na przykład ma bardzo niewiele informacji prasowych, albo na przykład 3 artykuły i 2 wzmianki, a oprócz tego 2 komentarze na Facebooku, no to można jeszcze próbować przez ileś godzin gdzieś tam do czegoś dotrzeć, ale w zasadniczej większości to można teoretycznie zrobić w miarę szybko. Jeżeli mówimy o takich sprawach bardziej skomplikowanych, na temat których wyszła jakaś książka, jedna, druga, trzecia, wyszedł jakiś film dokumentalny, no to w takim wypadku no, wypadałoby to obejrzeć, no przynajmniej część, i przeczytać też przynajmniej część. Więc po prostu one zajmują jak najwięcej czasu. Dlatego też na kanale pojawia się troszeczkę mało takich spraw naprawdę, naprawdę głośnych, dlatego że literatury do przegryzienia, chociażby literatury, jakichś multimediów i tak dalej, jest tak dużo, że ja bym się musiała wyłączyć naprawdę na przykład na miesiąc czasu, żeby na przykład zrobić jakąś z tych takich naprawdę słynnych, tych jakichś tam seryjnych morderców czy cokolwiek takiego. Paru zrobiłam, ja o tym wiem, ale jakoś tak sobie ograniczyłam, bo miałam już jakąś wiedzę. Kiedyś wcześniej grzebałam w życiorysach, więc nie musiałam tego jakby zostawiać, tylko jakby nie mogłam jakby pozwolić sobie na to, żeby korzystać z tego, co już tam miałam w głowie, czy już tam przeczytane przez jakiś tam czas. A tak się sięgnąć do kompletnie nowego tematu, to czasami jest po prostu bardzo dużo czasu, bo chciałabym po prostu jak najbardziej Wam te wszystkie informacje przedstawić jak najbardziej rzetelnie, tak spojrzeć z jednej strony, z drugiej strony, z trzeciej strony, jak najbardziej tylko można, tak? A szczególnie jeżeli sprawy są znane, no to książki pisane są z różnych punktów widzenia, więc to też jest czasami istotne. Research zaczynam zazwyczaj od podstaw. Podstawy to jest jakaś Wikipedia, to są jakieś artykuły w prasie tak zwanej, w mass mediach, czyli w jakichś tam uznawanych dziennikach, w uznawanych tygodnikach, tak żeby to nie były jakieś tabloidy, żeby stamtąd nie czerpać, tak żeby mieć mniej więcej taką konstrukcję, co gdzie się stało po kolei i później po prostu zrobić sobie plan, żeby doczytywać o takich fragmentach. Ja bardzo często taki plan sobie robię, czyli mówię na przykład, dobrze, to ja muszę mieć coś o dzieciństwie, muszę mieć coś o szkole, powiedzmy ofiary, muszę mieć podobne informacje o zabójcy i później na przykład są artykuły, które mówią o gdzieś tam wspominają tylko o fragmencie, na przykład z tego konkretnego punktu, niektóre mówią coś więcej o tamtym i w ten sposób mogę sobie zorganizować jakąś tam narrację, więc te podstawowe źródła pozwalają mi zbudować taki plan, a później po tym planie To się zaczyna tak zwane polowanko. Polowanko na źródełka. I ten polowanko może przynieść różne ciekawe rozwiązania, bo na przykład właśnie wchodzimy albo na YouTube, no oczywiście przychodzimy na YouTube, bo patrzymy sobie na to, co inni zrobili, także inni YouTuberzy, szczególnie anglojęzyczni. Jest kilka podcastów, na przykład Thinking Sideways, którzy też robią bardzo fajne rzeczy. I sobie tam po prostu szperam, czy ktokolwiek już tu ruszył. Bo jak ktoś ruszył, to sporo właśnie ludzi, która się zajmuje takimi tematami kryminalnymi, podaje źródła. Ja także staram się podawać źródła. Jakby ktokolwiek inny chciał to omówić, to ma w miarę ułatwione. I w takim wypadku po prostu wiem, że ktoś na przykład już przez to przegrzebał i mogę po prostu opierać się chociażby, wiem, że po prostu to jest na pewno istotne, to co tam ci ludzie zrobili, jeżeli oczywiście zrobili odcinek z sensem. Natomiast później, jak już przejdziemy z tych takich mediów społecznościowych i zaczynamy się wgryzać w tak zwaną prasę, czy też jakieś tam informacje, publikacje, powiedzmy poważniejsze albo bardziej uznawane, no to zaczyna się Polka z galopką, bo w tym momencie po prostu są, jak niektóre sprawy naprawdę mają całą potężną bibliotekę na swój temat. Jedną z takich spraw jest na przykład Madeleine McCann albo na przykład JonBenét. Tego jest tam <clears throat> dziesiątki publikacji, książek, artykułów, to tam jest miliard. Jeżeli chodzi na przykład o rodzinę Shafia, no to tam było chyba dwie czy trzy książki, w niektórych były to wspomniane, bardziej ta sprawa jest wspominana w opracowaniach, w kontekście, przytaczana gdzieś tam na podstawie różnego rodzaju opcji o zabójstwach honorowych i tak dalej, i tak dalej. Więc to można było z założenia ominąć, ponieważ wiadomo było, że to się zestawia tam jakieś tam podstawowe fakty, a nikt tam nie będzie dodawał jakichś informacji nie wiadomo skąd wziętych. Więc to jest jedna sprawa. No oczywiście później są jakieś tam informacje, przeszukuje się Netflix, przeszukuje się jakiś Amazon Prime, przeszukuje się różnego rodzaju tam opcje, jeżeli są możliwości. Ktoś się mnie pytał, skąd ja biorę książki. Książki, no to zazwyczaj po prostu albo zamawiam, to wtedy obgryzam zęby tak i czekam, aż do mnie dojdzie. Jeżeli zamawiam online w wersji papierowej. Na szczęście jest coś takiego jak e-book, więc to można jednym kliknięciem kupić i mieć z głowy. Czasami są to książki niedostępne ani w jednym formacie, ani w drugim formacie, czyli po prostu w ogóle nie w sprzedaży. No to trzeba podreptać się, wstać, ubrać sobie tam, ubrać sobie swoje tam racice i pogiąć do biblioteki, zobaczyć, czy mają coś na półkach. Albo można sprawdzić w lokalnych księgarniach. Mamy tu niedaleko taką księgarnię, która właśnie specjalizuje się w zbrodni wszelakiej, głównie takiej prawdziwej i różnych kryminałach. No to tam jeszcze się można podpytać. A więc czasami to jest wyzwanie, szczególnie jeżeli to są sprawy stare. Albo takie, które na przykład gdzieś tam były znane przez jakiś czas i wyszła na przykład jedna czy dwie książki i na przykład głównie była popularna w Kanadzie, i teraz już to jest nie do dostania. Ja miałam taką sytuację, jak mówiłam o takich seryjnych mordercach, Paulo Bernardo i Karla Homolka. Oni byli właśnie z Kanady. Pamiętam, że dawno, dawno temu czytałam na temat ich jedną taką książkę, która była bardzo ciekawa i próbowałam ją właśnie wydobyć z racji tego, że przygotowywałam się do tego odcinka. Nigdzie nie mogłam znaleźć, nie było żadnego wznowienia. Były inne, ale nie było tej konkretnie, która właśnie tak opisywała bardzo, bardzo szczegółowo wszystkie elementy. W końcu dotarłam, tylko to trochę trwało. Więc to, jak widzicie, to nie jest takie... To tak szybciutko nie idzie i czasami właśnie jak mówię, że jestem na etapie źródeł, no to jestem na etapie takim właśnie wyszukiwania. Może tu coś znajdę, może tam coś znajdę. Czasami się zdarza także dzięki Waszej pomocy, że mogę dojść do źródeł w ogóle innojęzycznych, czyli na przykład, no szczególnie jeżeli sprawa na przykład nie jest ze Stanów albo właśnie nie jest z Polski, to w takim wypadku po prostu no, mam problem, żeby w ogóle żeby dojść do jakichś takich źródeł, które mówią coś więcej, tak? Bo one są zazwyczaj, na przykład jeżeli sprawa jest niemiecka, to są po niemiecku albo po rosyjsku, jeżeli w Rosji i tak dalej, i tak dalej, więc udzieliliście mi się kolorowe także parę razy pomocy w takich sprawach i bardzo Wam za to dziękuję, bo bez tego musiałabym omawiać po prostu te wszystkie tematy tak bardzo po łebkach. No po prostu nie miałabym takich jakichś różnych informacji właśnie, co się, jak dawniej ludzie się wychowali, gdzieś tam żyli, jak funkcjonowali, takie różne tam takie różne anegdoty o nich mnie w ogóle ominęły, bo bym do nich dotrzeć nie mogła. Pytaliście się mnie wielokrotnie, dlaczego nie ma więcej polskich spraw z polskiego podwórka, czy w Polsce się nie morduje, czy w Polsce nie ma różnych zagadek, zaginięć. Oczywiście, że są. I zrobiłam parę polskich spraw, natomiast po prostu mam do tego uczucie co najmniej ambiwalentne. Dlaczego? Dlatego, że przy polskich sprawach napotykam bardzo często na mur, że nie mam dobrych źródeł już opublikowanych. Są albo materiały prasowe, czyli po prostu jakieś tam artykuły, które na internetach są dostępne lub nie. Szczególnie jeżeli sprawa jest starsza, to nie wszystkie gazety, nie wszystkie dzienniki, nie wszystkie tam magazyny i tak dalej, i tak dalej trzymają wszystkie swoje archiwalne numery tak, żeby można było do nich dotrzeć bezpośrednio. Albo trzeba za nie zapłacić i nawet nie chodzi tylko o kwestie finansowe, tylko że na przykład trzeba zapłacić za pomocą polskiego banku, a jak ja to zrobię? I nie mogę się do tego dobić. Czasami są jakieś różnego rodzaju dokumenty, czy kiedyś jeszcze było 997, czy po części to można znaleźć, czasami tego nie można znaleźć, czasami można to zobaczyć na serwisach typu VOD, do których dostęp jest niemożliwy ze Stanów bardzo często i po prostu zaczyna być problem. A jeżeli chodzi o pozycje książkowe, to tego prawie w ogóle nie ma. Mówię prawie, bo oczywiście była książka Elegancki Mordercy, były przecież książki o mamie, matce Madzi, no to jest oczywiste.
Była książka o Jacku Ziętarze, więc nie jest tak, że w ogóle nic nie ma. Nawet powiedziałabym, że rynek się chyba powoli trochę w Polsce rusza, tak jak patrzę, ile różnych rodzajów pozycji mi podsyłacie, że tutaj, że tutaj, że coś tam w tym temacie się zaczyna dziać, takiego ciekawszego, że więcej ludzi na to zwraca uwagę, że zaczynają się pojawiać kolejne pozycje i bardzo mnie to cieszy. Natomiast na dzień dzisiejszy ich wcale nie jest zbyt dużo. Albo mówię o takich naprawdę bardzo głośnych sprawach, przemęczonych już we wszystkie strony świata. Być może to kwestia taka, że po prostu z taką znaną, omówioną wszędzie sprawę, no to wygodniej jest napisać książkę, bo wiadomo, że nikt nikogo nie pozwie, tak? Bo to już, albo to już właściwie wszyscy nie żyją, spadkobiercy też nie żyją, albo ich w ogóle nie ma, tak, albo na przykład ktokolwiek komuś się zasugerowało, że zrobił coś niecnego, to już nic nie powie, no więc to jest bezpiecznie. A takie nowe sprawy zazwyczaj są tylko wyłącznie roztrząsane na łamach jakichś tam dzienników czy magazynów, różnego rodzaju tygodników, no i po prostu trzeba byłoby to śledzić na bieżąco czasami, no bo to są jakieś tam informacje na bieżąco, które wychodzą. Przecież przypominam, serial śledczy pod tytułem Ewa Tylman do dzisiaj się nie skończył, Magdalena Żuk z Egiptu to się do dzisiaj nie skończyło, tak naprawdę, jeżeli popatrzymy na perspektywę tego, jak jest prowadzone śledztwo, że nie zostało żadne oświadczenie wydane w tej sprawie, więc właściwie no ciężko mi to robić, o wiele łatwiej jest robić komuś to, kto mieszka w Polsce, kto jest na miejscu, kto zagłębia się w te tematy, czytając codziennie prasę, czy nawet jakieś tam portale, pijąc kawę. I zachęcam do tego naprawdę, żeby po prostu więcej ludzi się zajęło tymi tematami, jeżeli ma taką pasję, jeżeli naprawdę uważa, że chciałby on na ten temat coś opowiedzieć, czy na YouTube, czy na podcaście, czy na czymkolwiek innym. Naprawdę, naprawdę zachęcam. Jest sporo kanałów na YouTubie, którymi się takimi rzeczami zajmuje, także omawia sprawy polskie. W większości przypadków, jak mówię, no niestety to są tematy, które można mówić 5, 10, 15, góra 20 minut, ponieważ po prostu nie starczy nam materiału. A to nie o to chodzi, żeby po prostu lać wodę, tylko wyłącznie opowiadać to wszystko z innych perspektyw, albo to, jak to nam się wydaje, no bo to jest krzywdzące po prostu dla rodzin ofiar, dla osób pokrzywdzonych, tak? Natomiast więc, czy ja się w tej kwestii zupełnie wycofuję, czy ja się w ogóle oddaję prym i poddaję? Nie, bo będą takie sprawy czasami się pojawiać gdzieś tam, gdzieś polskie, jak mnie jakaś tam właśnie zagryzie, powie, koniecznie musisz zrobić ten temat, to to wezmę, zrobię. Natomiast to nie jest, obawiam się, że to nie będzie przez długi czas jeszcze tutaj priorytet, głównie ze względu na zdobycie źródeł. To jest po prostu dla mnie nierealne i jest mi przykro z tego tytułu, bo wolałabym, żeby po prostu tych źródeł było więcej, ale jest jak jest, no tak niestety wygląda. Dobra, jeżeli jesteśmy po researchu, Ja później sobie robię notatki. Nie wiem, czy to kogokolwiek interesuje, ale jak to za każdym razem, jak mówię, że powtarzam, że jestem w fazie notatek, bo się ktoś mnie pytał, kiedy kryminalnie, jak skończę notatki, i to tak brzmi, jakbym pisała pracę magisterską, to przyznam Wam się do jednego sekretu. Uwaga, jesteście gotowi? Ja wszystkie notatki robię ręcznie. Jestem nienormalna, tak, wiem, i powinnam to sobie robić notatki normalnie na komputerze, w Wordzie, ale to jest jedna z największych przyjemności robienia kryminalnie, robienie sobie takich notatek, jakich nie robiłam od czasów studiów. Normalnie z czterema różnymi długopisikami, rysującymi gwiazdki, wykrzykniki, strzałki. No. Znaczy, notatki robię sobie zazwyczaj na brudno i na czysto jeszcze, więc to trochę zajmuje, ale to mi pozwala też jakby sama sobie przejrzeć i przepytać się sama, czy ten plan jest dobry, czy to wszystko ma sens, czy powinnam coś zmienić, czy powinnam jakąś kolejność zmienić, bo ja mam zawsze przed sobą jakieś notatki, jakiś plan, tak żeby, bo ja nawet jak te sprawy już w miarę dobrze znam po tych wszystkich tam czytaniach, oglądaniach i tak dalej, to i tak po prostu, żeby się tak strasznie gdzieś tam nie zapałętać, w jakieś dziwne rejony nie iść, to ja mniej więcej muszę mieć wypisane po punkt po punkcie, tu jakaś data, tu coś tam, tu coś tam, na wszelki wypadek jakbym zapomniała, więc tak to mam przed sobą. Taki mam to w formie pisemnej, takiej na kartce. I tak normalnie wypisane, więc to tak. Nie wiem, czy to kogokolwiek <laughs> interesowało, ale tak, to jest taka śmieszna rzecz, że muszę to zrobić, bo inaczej po prostu nie ogarnę. Nie jestem w stanie na przykład się przygotować, parę razy próbowałam przygotować normalnie mając materiał napisany w Wordzie, nie byłam w stanie. Taki mam mózg, no, oldschoolowy po prostu. To jeszcze ten etap. Później oczywiście jest nagranie tego wszystkiego. Ile trwa nagranie? 3 godziny, 4 godziny, 4 godziny, no coś koło 3-4 godzin, w zależności od kryminalnych, czasami krócej. Dlatego, że czasami są jakieś takie momenty, że aparat się wyłącza, albo się na przykład tam dźwięk się kaszani, trzeba od początku nagrać, albo na przykład o rano, nie widziałam tego w ogóle, to jest bardzo istotne i trzeba nagrać od początku jakiś fragment. Więc tam są zawsze jakieś kwiatki, jakieś takie dużo radości i ogólnej szczęśliwości jest. No i później oczywiście jest montaż, który zajmuje co najmniej tyle, ile nagranie. Co najmniej tyle, a zazwyczaj więcej, bo trzeba się wysłuchać i trzeba zastanowić, czy trzeba wyłapać te wszystkie miejsca, które trzeba wyciąć, trzeba wstawić zdjęcia, które się tam się animują, tam ruszają się tam w te, na Z. I później jeszcze trzeba wypluć. W momencie, jak się zmontuje to wszystko, tak, potnie się te wszystkie kawałeczki patchworka i tam się zepnie, to później jeszcze trzeba wyeksportować do tego pliku, co później, że się wrzuca na YouTube. Ja wiem, że to są niby takie oczywistości, oczywistości, ale to od razu tak mówię dla wszystkich, którzy po prostu do tych oczywistości nie wiedzą, bo się tym nie zajmują, nie mają ochoty. YouTube'a oglądają, a nie tam zamierzają sobie bawić jakieś pliki czy coś, to bez sensu. No to zajmuje tak też co najmniej tyle, ile przy tej kompresji, przy tym wszystkim, to zajmuje mniej więcej tyle, ile trwa film. Więc od nagrania od momentu, kiedy ja naciskam start i robię nagranie, do momentu wyplucia tego, to mija No 8-10 godzin czasami. To takiej właśnie tak spędzania czasu. Mówię tylko właśnie o tym dlatego, że jeżeli ktokolwiek się zapytuje, ja mówię, że właśnie dzisiaj zamierzam nagrać, to wcale nie znaczy, że dzisiaj konkretnie będzie. No i później to się rzuca na YouTube, to tam już nic. To już jest nieistotne. Dobra, padało jeszcze bardzo często pytanie, dlaczego to kryminalnie się pojawiło, jaka była inspiracja. Inspiracja była taka, że abstrahując od faktu, że kanał w ogóle powstał nie po to, żeby kryminalnie pokazywać, że kanał powstał po to, żeby opowiadać o Stanach Zjednoczonych, co dalej jeszcze opowiada o Stanach Zjednoczonych, ale coraz mniej, to prawda. I po to, żeby ćwiczyć język polski, którego no wokoło mnie to tak trochę jakoś mało, bo Amerykanie jakoś niespecjalnie chcą mówić po polsku, zupełnie nie wiem czemu. No i do tego wszystkiego jeszcze, żeby sobie tam potrenować różnego rodzaju opowiadania, bo ja na przykład po prostu pamiętam takie najszczęśliwszą chwilą mojego dzieciństwa to były właśnie tak jak rodzice, czy tam właśnie dziadkowie ze mną siadali, opowiadali mi różne przeżycia, historia i tak dalej, i tak dalej. I ta w ogóle to gawędziarstwo troszeczkę tak mi się wydaje, że trochę zanika, więc to był kolejny powód. A jeżeli chodzi o kryminalnie, kryminalnie, to była po prostu przede wszystkim irytacja. Dlaczego? Dlatego, że po prostu z irytacji bardzo dużo rzeczy powstaje na świecie, więc proszę nie mieć nic przeciwko, absolutnie. I właśnie patrzyłam sobie gdzieś tam, bo YouTube przez długi okres czasu to była dla mnie taka maszynka do słuchania muzyki, oglądania jakichś dokumentów raz na jakiś czas, których nie mogłam znaleźć nigdzie indziej, wiecie o co chodzi. W ogóle się tam nie wgłębiałam, coś youtuberzy, coś tam, ktoś tam nagrywa, no, idź pan z tym. I zaczęłam sobie coś szukać właśnie na temat jakichś tam spraw kryminalnych, o których czytałam. I troszeczkę znałam jakieś takie kulisy, powiedzmy ich, jakieś takie może nieznane fakty, jak to się mówi. I czy to właśnie morderstwo z Hinterkaifeck, czy to była Elisa Lam i tak dalej, i tak dalej. I zaczęłam tam oglądać te materiały i patrzę, a to takie ciarowklejki na ciarowklejce, że to jakieś demony, jakieś iluminaci, jakieś... Wszystko tam było, UFO, nie UFO. Ja myślę sobie, Chryste Panie, no ale przecież pewne z tych spraw są jasne, wyjaśnione, przynajmniej o tyle, o ile można. I no takie informacje, że tam chodziły demony i biły kogoś cegłą po ścianie, to ja rozumiem, że na samym początku mogły być różnego rodzaju przypuszczenia, no bo przecież no, musimy mieć otwarty umysł, ale z drugiej strony, jeżeli na przykład coś jest 15, 20, 70 lat po zbrodni i dalej powtarzać te ploty, to już trochę krzywo. I pomyślałam sobie, że z drugiej strony może to nie jest taki głupi pomysł, żeby opowiedzieć na przykład o takich, powiedzmy, mało znanych faktach na przykład, czyli w większości przypadków jak policja, śledczy czy ludzie, którzy się zajmują, sądzą, że było naprawdę. Nie zawsze oczywiście trzeba się z tym zgadzać, to ja to rozumiem, no ale trzeba po prostu nie szukajmy we wszystkim teorii spiskowej, może w ten sposób. No i pamiętam, że właśnie opowiadałam o tym moim znajomym.
Że taki plan mam, że taki ten, że tak opowiedzieć właśnie. I właśnie jedna z moich koleżanek powiedziała, a wiesz, słuchaj, kto to będzie chciał tego słuchać? Słuchaj, to będzie takie, to jest takie długie, nikt tego nie wysiedzi. A wy wysiadujecie i to jest dla mnie niesamowite zaskoczenie w ogóle, że tak wysiadujecie takie gadania. Teraz też siedzę, nagrywam, pewnie znowu będzie ze 30 minut. A miało być 15 minut specjala. Ja nie wiem, jak ja to robię. Dobra, kończę już, bo muszę przygotowywać dla Was kolejne rzeczy. I mam nadzieję, że naprawdę będzie Wam się podobać. Jeżeli chodzi o kryminalnie, następne nie wiem kiedy będzie, bo kończę w tym momencie książkę i nie jestem na etapie notatek. Więc mam nadzieję, że tym razem wiecie, co znaczy. Wiecie, co to znaczy. Zapraszam Was jednak całkowicie bardzo chętnie za każdym razem, żebyście podawali mi sprawy, które Was fascynują, opiszcie mi je, wyślijcie mi je. I to nie o to chodzi, że nie chcę, żeby się ktokolwiek czuł poszkodowany, że jeżeli wyślę mi jakąś sprawę, wiem, o fajna i później tego nie omówię, to nie jest kwestia taka, że zostało to źle wysłane. To nie jest nic personalnego, tylko po prostu są takie kwestie, które czasami mam ochotę omówić, muszę ją omówić, mam takie wewnętrzną potrzebę wręcz jak patrzę. Czy to jest czyjeś zdjęcie, czy to jest tytuł, coś w tym musi być takiego, żeby nad tym ileś tam czasu spędzić. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. Ale ktoś powie, no dobrze, możesz się przecież zmusić, jak cię tak wszyscy proszą, żebyś zrobiła taki coś, to możesz się zmusić. Mogę się zmusić, ale ja nie chcę się do niczego zmuszać. Ja nie robię tego YouTube'a po to, żeby się zmuszać. I z drugiej strony po prostu dlatego też staram się właśnie jakby podejść do tego z takim rozsądkiem, żeby po prostu no, nie robić tego na siłę. Nie robić tego na siłę. Naprawdę za dużo rzeczy na siłę jest robionych w ogóle na świecie. Więc dlaczego kryminalnie na YouTubie miałaby być jedną z nich? Bez sensu zupełnie. Więc tak to wygląda. Więc jak mówię, zapraszam do grupy na Facebooku, zapraszam do wysyłania maila, do kontaktu mailowego. Zawsze sam kontakt maila tam gdzieś jest. Nie wiem gdzie, tam gdzieś można sobie kliknąć i sobie tam napisać maila, jak ktoś ma ochotę. Jeżeli ktoś chciałby napisać prywatną wiadomość, zapraszam na fanpage na Facebooku. Tam jest taka opcja, można sobie tam wysłać wiadomość. I to jestem ja, który ja to odbieram, więc jak najbardziej. I mam nadzieję, że po prostu będą się podobały następne materiały. Przepraszam za tak długo, ale chyba lubicie, jak jest długo. W sumie lubicie, jak jest długo. I do zobaczenia niebawem. Buziaczki, papa.